Wstałam o dziewiątej trzydzieści jeden. Granko. Czemu ja tego przed wyjazdem do Turcji nie widziałam? Ja już po wyjeździe, no ale... Stitch! Stitch! Jeszcze tam mam kulę Stitcha, nie wiem, czy widzicie, chyba nie. Ale dobra, widzimy się na śniadanie. Śniadanie do łóżka. No i tak chyba zakończę moi... Zakończę... Już muszę je... Patrzcie. Tam mi tak leci. To mnie boli. No to, no to mnie. Hmm. Szybki room tour moich malowania. Przeja. Dobra. Pierwszy był obraz. Wczoraj. Nie wiem, po co tu tak kopnęłam. Ja mam po co tak. To miała być polewa. Ej, ktoś mi urwał słońce. Tu moje abstrakcje. A tu kraina słodyczy. Cuksy. Serduszka żelkowate. Chupa chups. Um, wszystkie smaki z karmelu chyba. Laska cukrowa to już wiecie. I lizak o smaku ogórków dla kobiet w ciąży. Potem będzie jeszcze make-up robiony. Dobra, nara.